Ogólnie nie wiem już, które to będzie nawet podejście do tej nocy piątej, jakby w sensie <laughs> nie mam kurwa bladego pojęcia. Siema, to jest F NAF z Tyśkiem, noc piąta. Eee, whatever. Nie, nie naprawdę, ja nie wiem, ile już do tej nocy piątej podchodzę. Mam nadzieję, mam, mam, dziwne, mam dziwne wrażenie, że podeszłem już do tej nocy piątej tak dużo razy. Nie wiem, nie wiem, czy więcej niż noc czwarta. No, w nocy czwartej to w ogóle miałem duży problem. Ale dobra.
Jest... Która godzina jest? trzydzieści minut przed północą jest, ja w to gram. O Boże, ja jestem teraz tak cicho. Ale no, skupienie trochę i plus jest późna godzina, nie chce mi się nic odzywać. No i plus skupienie, wiadomo. Fox jest coś spokojny strasznie. Fox jest bardzo spokojny. Czego przypadkiem już tu nie ma? Tak. Kurwa. Niedobrze, za dużo procent zmarnowałem już. Coś czuję, że to może być przegrana. Foxy się w tej nocy w ogóle nie rusza.
Foxy w ogóle się nie poruszył. Dobra. Chica jest w kuchni, Freddy jest tutaj. Yy, Bonnie jest gdzieś chyba w korytarzu? Na pewno nie blisko. Yy, Chica wyszła z tego, z kuchni. Foxy się poruszył. Yy, jest tutaj Bonnie. Jestem w dupie. Na szczęście szybko odchodzi teraz. Nie to co w czwartej nocy, gdzie kurwa siedział mi pod drzwiami nie wiadomo ile. O kurwa, już prawie, że wyszedł. Okej, jest trzecia A M. Skupienie jest dojebane. Nie mam pojęcia, gdzie jest Fryderyk. Ale na pewno nie ma go tu. Jest teraz tutaj. Ja pierdolę. Jestem w dupie. Nie wygram tego raczej już. No ja nie wiem, gdzie jest Freddy.
Ej, ta, spoko. Zamknąłem mu drzwi, spóźniłem się. I tak to było do przegrania. Tak to było do przegrania. Nie wygrałbym tego. Za, za dużo mocy poszło. Nie, no dalej tam jest. Nie mogę tego otworzyć. Nie, nie, nie zrobię tego. Czwarta A M jest. A już mam piętnaście procent. Nie, to już nie jest do zrobienia. No, koniec. Koniec. Nie, nie, po co, po co, po co, ale to była marnacja energii. O kurwa, no i koniec. I koniec. Zdejmuję słuchawki, pierdolę, nie chce mi się słuchać.
Było blisko. Nie, chyba nie można tak wygrać, nie? Jak już się straciło obraz, to chuj. Już. No szkoda, było blisko, no. Kurwa mać. Serio, miałem zamknięte te drzwi po nic. Ja pierdolę. Nie wygram tego już. Za mało procent. Mhm. Przegrałem. Trudno, nie wyszło. Jakie do dupy R N G. Nie wygram tego. Freddy, wchodź.
Uj, kurwa, nie zrobię tego. Nie ma opcji nawet przecież. Ja pierdolę, bo oni muszą się w tak chujowym momencie zgrać. Cieszę się, że Chica tak szybko odchodzi. O. Czwarta. Proszę. Pierdolę, kurwa. Dzisiaj mi nie idzie. Ja pierdolę. Kurwa. Bonnie mi jebie wszystko. Czemu? Czemu musi być takim skurwysynem? No ja pierdolę. Chyba odeszło, nie? Tak. Nie wiem, czy tak mogą być. To... Gdzie on jest? No jest to jak cholera, tylko że ja i tak już tego nie zrobię. A otworzę drzwi. Pierdolę. Zesram się. No, wchodź. Dziwne, czemu nie wszedłeś jeszcze? No, whatever. Zobaczymy, czy wejdzie. Hop, siup, hop, siup. Zesram się, jak mi tu wskoczy. Ciekawe, czy to faktycznie... Mhm. No cóż, Freddy, znaczy nie Freddy, kurwa, Bonnie. Ym... No cóż. Ewentualnie zawsze mogę zrobić tak, bo ja planuję ogólnie robić tak. Nie wiem, czy ja to tak mówiłem na początku. O mój Boże. Ale mi się ziewać chce. Nie wiem, czy mówiłem o tym na początku serii. Ruszyła mi się Chica. Nie wiem, czy mówiłem o tym na początku, ale no ogólnie będę przechodzić każdego FNAFa. W sensie tam do... Prawdopodobnie tylko do mm, Pizza Simulator. Tam wszystkie te noce sobie przejdę. Tak po prostu, żeby przejść. Chica w kuchni. Yy, no bo w sumie czemu by nie, jakby nigdy tych gier tak naprawdę tak bardzo nie grałem. Pomimo, że w FNAFie siedziałem i wiedziałem dość dużo. Tam nie wiem, z dwa lata co najmniej spędziłem sobie na patrzeniu tych teorii wszystkich. Freddy jest w tym, ze sceny zszedł.
W każdym wypadku, no, dużo siedziałem we FNAFie. Jako fan serii, że wow, ale fajnie jest patrzeć, jak ludzie sobie krzyczą i ale fajna historia, dzieci zabijają. Ale w sumie to, żeby zagrać, to ja sam nie chciałem w to grać. E, dopiero potem jakoś zacząłem grać w FNAFa dwa. FNAF dwa chyba był pierwszym FNAFem, który grałem. E, we FNAFa jeden, FNAFa jeden właśnie nie lubię, nie lubiłem, jak patrzyłem sobie w gameplaye, bo nie podobało mi się, że muszę tak bardzo zarządzać, zarządzać tymi, tą mocą, użyciem tego wszystkiego. Po prostu nie, jakoś mnie to wtedy nie. Wiadomo, jak, jak ma się te dziesięć lat, to nie chce się myśleć. Jak ma się te dziesięć lat, to się człowiekowi kurwa myśleć nie chce. Ale... Dobra, bo oni zabijaj mnie. Czym on mi kurwa niby wszedł? Whatever, whatever. A, w każdym wypadku dokończę tą swoją myśl. Eee, no jak te FNAFy właśnie patrzyłem, te wszystkie części. Czwórki chyba najbardziej właśnie nie lubiłem pod względem gameplayu, w sensie, że jak to? Nie ma kamer? Nie ma niczego? Nie można patrzeć w kamery? Trzeba biegać po pokoju i słuchać? Nie. Nie, that shit ain't for me. I gówno, kurwa. Nie chciałem w to grać. Yy, nie, na pewno cztery chyba najgorzej. FNAF trzy lubiłem w sumie sam, samo w sobie, chyba FNAF trzy to jest mój ulubiony tak pod względem tego, że, że ładnie wygląda, w sensie, że dobrze wygląda, gameplay spoko, ale żeby samemu grać wtedy próbowałem, to nie szło to za dobrze. A FNAF dwa to tak w sumie spoko, no brainer, tam przez pierwsze dwie noce nawet sobie w kamery można patrzeć. Tam po, po trzeciej nocy to już raczej się nie patrzy w kamerę, chyba żeby naładować kukiełkę. Tam nakręcić kukiełkę. No przynajmniej przeszedłem tam pięć nocy. Te wszystkie. Poza, poza nocą szóstą. Jak nocą szóstą próbowałem, to się zesrałem przy Golden Freddym jak przyszedł.
Więc noc szósta już mi tam nie szła. A tak to, to noc piąta, no rozwaliłem noc piątą, tak. Nie wiem, za którym on próbą, nie pamiętam, to było chuj wie kiedy. dziesięć lat temu może. Nie wiem, co ja gadam dziesięć lat temu, jak dziesięć lat temu miałem z dziewięć lat. Ym, to było... Kurwa, kiedy to było? No to nie wiem, nie czternaście... dwanaście lat miałem wtedy. No. Coś takiego. Nie wiem, czy oni tu są już, czy nie. Freddy nawet nie wiem, ile razy się zaśmiał, nie słuchałem tego. Wiem tylko, że nie ma go na scenie. Dobra, już wiem, gdzie jest. Okej, teraz troszeczkę skupienia. Teraz się zaśmieję. To będzie jakby tam na końcu tego korytarza. Kolejny teraz się zaśmieję, będzie już w korytarzu. Zaśmieję się potem. Obydwoje chyba to są. Tu jest. Nie. Tak, on teraz chyba wszedł dopiero przed korytarz. Pa, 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 ra, pa, pa, pa. Pa, pa, ra, ra, pa, ra, ra, pa, ra, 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 ta, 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 ta. Ła, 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 ła. Nie wiem do końca, gdzie on jest. Czy on jest tu, czy tu jest tam. Dobra, to mogę to otworzyć. Czy to Chica? To chyba Chica. Tutaj. Co kurwa?
Oh my god, serio. A, to był taki dobry run. No dosłownie chyba lepiej być nie mogło. Trzecia A M, nie? Co z tego, że go przytrzymuję sobie teraz? Jak mi zaraz kurwa tu Foxy się wpierdoli. Chociaż szczerze chyba wolę jumpscare Foxy'ego niż Bonniego. Nie wiem, mam dość kurwa jumpscare'a Bonniego, bo nim żygam. Niech się wpierdoli mi tutaj lis, ale niech nie, niech, niech się... O kurwa mać. Niech mi się tu nie wpierdala królik. Niech spierdala. Szczególnie jak widzę ten sam jumpscare po raz któryś. No kurwa, ile można? Ile można ginąć od królika? Wolę chyba już zginąć od lisa, chociaż to i tak przez królika, bo królik mi kurwa drzwi zablokował. Żuba zjebany.
three twenty-eight A M.
Co? To nie będzie to. Nocy mnie styknie. Hmm. No cóż, kurwa. No co mam powiedzieć, no. Mm-hmm.
Maui Zowie. I, I know all this stuff, Stan.
O, co?
Co jest kurwa, wystarczy, że odpaliłem filmik z South Parka. Ja pierdolę! Co jest? No way! Czekaj, powiedz mi, że to się nagrywa serio. Tak, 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 jest! Kurwa! Fuck yeah! Aaaa! Kurwa mać. Nie wierzę, że mi się to udało. Na styk. <laughs> Pierdolę, kurwa, tą noc szóstą. Ja jestem zadowolony z nocy piątej. O mój Boże, oh my god. No co, no to kończymy. <laughs> Ja pierdolę, przed chwilą zdychałem. No to myślę, że kończymy już serię Five Nights at Freddy's jeden. Bo teraz będziemy zaczynać Five Nights at Freddy's dwa, w sensie, no, e, wiadomo. E, będziemy lecieć po kolei każ-, każ-, <laughs> każdą grę, aż do Ultimate Custom Night. W, w Ultimate Custom Night nie będę robił na pewno pięćdziesiąt na dwadzieścia, to od razu mówię. E, w Ultimate Custom Night będę robił tylko challenge, bo challenge myślę, że jestem chyba, będę chyba w stanie potem zrobić. A, ale pięćdziesiąt na dwadzieścia za chuja, nie sądzę, żeby to było w ogóle wykonalne. Bynajmniej w moim wykonaniu. Więc co, dziękuję za oglądanie. Widzimy się w drugiej części.